Dobra, metro już jedzie, także zaczynamy przygodę. Kuźwa, przejście zamknięte, ja pierniczę, muszę biec, bo bilet mam godzinny. Chodź, opie, policja, opie, dla mnie straszna. <laughs> Masełko nam już tutaj się podgrzewa. Pierwsze jajo bite, ja I like to move it, move it. I like to move it, move it. Już to niamniuśne będzie. Niamniuśne jajo. Proszę Państwa, polski sos chrzanowy winiary. Jemy, jemy. Machają mi Norwedzy elegancko. Witam serdecznie, kochani, w kolejnym odcinku. 7 rano, pobudka. Wyspany czy nie wyspany, ale stwierdziłem, że zrobię sobie mały spacer. Kacper jeszcze śpi, żeby wam pokazać właśnie tak fantastycznych widoków. Zobaczcie, co tutaj w ogóle się odpierdziela. 7 rano, Kacper jeszcze śpi. Ja stwierdziłem, że wyjdę sobie na spacer, żeby się porozciągać, zrobić sobie taki mały trening. Ale oczywiście pokazać wam tych pięknych widoków tutaj. Widać, gdzieś słoneczko się przebija. Ale zobaczymy, czy będziemy w ogóle mieli dzisiaj słońce. To jest nieważne, najważniejsze, że jesteśmy tutaj, przeżywamy to, bo mamy 4 dni wolnego w Norwegii, także warto sobie czas wykorzystać. A jak widzicie, Norwegowie wykorzystują każdy czas wolny na to, żeby spędzić ten czas z naturą. I tak jak widzicie, po lewej stronie znajdują się pola kempingowe, tam jest właśnie hotel przy tej rwącej rzece. Bardzo fajnie. Dobra, jedzonko już mi się gotuje. Tak jak wczoraj Wam pokazywałem, takie wziąłem sobie karę. Nie wiem, czy się najem. To nie jest duża paczka. Dajmy połowę. Zamknijmy, poczekajmy chwilkę, żebyśmy mieli dobre jedzonko, takie gęste. Trochę wody więcej dodajemy. Potem prysznic, pakujemy się i lecimy dalej. Śniadanko zjedzone. Wszystko teraz trzeba spakować. Mają być przejaśnienia, także my nie chcemy czekać. Zwijamy materace, zwijamy. Dobra, zbieramy wszystko. To będziemy wszystko potem układać, bo tak jak mówię, ma się rozpogodzić. Ładna ma być pogoda, także nie będziemy czekali długo, tylko sru.
Chcę wam coś pokazać, poczekajcie. Moi drodzy, chcę wam coś pokazać, zobaczcie, jakie mamy tutaj ściany śniegu. Ja tutaj sobie stoję, patrzcie, jak to jest wysoko. Spróbuję zaraz jeszcze wam wejść z jednej i z drugiej strony. One mają 4-5 metrów. Z drugiej strony wiadomo, że macie samochody i różnicę widać kolosalną. Patrzcie, jaki jest klimacik. Śnieg jest zimny. Samochody tutaj stoją. Tu mamy Forda Sweet i zobaczcie, jak to jest wysoko jeszcze. No jest grubo. Także wracamy. Widzieliście, jak to wszystko tutaj wygląda w śniegu. W okresie między majem a lipcem jest tutaj bardzo dużo. Jest tego śniegu potężnie. Jedziemy dzisiaj właśnie do miejscowości Stryn, do miejscowości Loen. Kurtka, bluza, czapkę trzeba mieć, także różnica temperatury jest kolosalna. Lecimy dalej. Patrzcie, co się w ogóle tutaj dzieje, jakie mamy potężne ściany śniegu. Moi drodzy, trasa numer 63, która prowadzi do Geiranger. Skręcacie sobie, jak od Oslo jedziecie właśnie do miasteczka, które jest przepiękne, kozackie. Widzieliście to wczoraj, a teraz wracamy z powrotem. Numer trasa 15, zjeżdżacie z 63, trasa numer 15 w kierunku Stryn. Jedziemy w stronę Stryn Loen. Kurczę, moi drodzy, powiem wam tak, że widoki za każdym razem tutaj zaskakują. Fajnie by było przedostać się na drugą stronę, trochę jest ryzyko. Nie wiem, czy widać te domki tam oddali, stamtąd przyjechaliśmy sobie. Nie no, po prostu. Tu jakaś rwąca rzeka. Zobaczcie, fajnie jest to, że zawsze właśnie w takich terenach Norwegowie dbają o klimaty. Można sobie zrobić grilla, można sobie jedzonko tutaj zrobić, widoki przepiękne. No i co? Lecimy tam na dół. Kurde, nie są głodne, no. Patrzcie, jakie malutkie. Ja ci pa, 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 co się dzieje? Pa, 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 pa. Uciekły do matki. Ale kozackie. Jakie bąki małe. Takie widoczki mamy tutaj z tej strony. Słoneczko wyszło. Robi się coraz piękniej. Ja pierniczę, teraz słoneczko wyszło. No jest teraz mistrzowsko. Naprawdę jest teraz mistrzowsko. Ktoś właśnie odpłynął sobie od tej czerwonej łódeczki skuterem. Zobaczcie, jak tutaj jest pięknie. Kurde, no trochę lipa poszła, no nie pokażemy wam widoków z drona, no niestety, bo Bo ja kupiłem 2 dni temu tego drona i powiem Wam, że trzeba się zarejestrować, nie zrobiłem tego. Tu nie ma internetu, przez internet trzeba to zrobić, także innym razem. No i teraz jeszcze Wam od tej strony pokażę te piękne widoki. Tam ktoś ma prywatny dom i je śniadanie na tarasie, nie będziemy im przeszkadzać. Ale zobaczcie, czerwona łódeczka robi robotę na tej zielonej, turkusowej wodzie przy tej starej restauracji na tle tych gór. Jeszcze słoneczko do tego, no jest po prostu bajecznie. Ja pieprzę, patrzcie, jakim my tunelem jedziemy. Nie wiem, czy to jest dobre rozwiązanie, ale Kacper przez jakąś... To wygląda jak rura, nie Kacper?
Kurwa, i zwęża się, stary, zwęża się.
Ja cię kręcę, wyjedziemy, patrzcie, co to...
Ja boję się bardzo.
Grubo to wygląda. Ale myślę, że jak wyjedziemy, będziemy mieli przepiękny widok. A wy razem z nami. Ogólnie, moi drodzy, jedziemy do pewnego miejsca tutaj w okolicy Loen. Nazywa się Olden. Miejscowość, do której przyjechaliśmy, nazywa się Irneset. Bardzo ciężko to się wypowiada, ale wejdźmy, zobaczmy, jaki tutaj jest niepowtarzalny klimat, bo na internecie bardzo duże opinie ma, bardzo fajne i powiem Wam, że wygląda to obłędnie. Na pewno latem jest to no, na pewno jakieś fajne, fajne miejsce, żeby sobie tutaj zostać. Wszystko tutaj kolorowo, wszystko zadbane. Jak widać, mamy jakieś, kurde, tutaj zadaszenie, jakiś, kurde, taras, żeby można sobie pochillować. Możliwe, że można sobie zrobić grilla. Przejdźmy tędy, zobaczymy. No, kozacko. Latem, jak jest pełne słońce, to wygląda to obłędnie. Tutaj mamy taras, że można sobie spokojnie tutaj coś zamówić do jedzenia. No, robotę to robi. Szkoda, że słońca nie ma, bo oddałoby to w 100% jeszcze lepszy klimat. Ale pozwolimy sobie pohuśtać się na huśtawce. No i tutaj mamy jakiś lokal. Zobaczmy. No, tak bardziej instagramowo jest to porobione. Powiem Wam, podlinkuję Wam na dole, jak to się nazywa. No i miejsce jest obłędne. Szkoda, że nie ma słońca, bo na pewno w dni słoneczne ta woda wygląda obłędnie, to miejsce pięknie. Fajnie jest to wszystko porobione. Są tutaj kawiarnie, restauracja, można sobie domek wynająć, no ale jeszcze nie ma sezonu, ale ja sobie pozwoliłem tutaj wbić, żeby Wam pokazać miejsce, które jest godne polecenia. W ogóle chcę Wam pokazać, jaki tutaj jest kolor wody. Nie wiem, czy można się kąpać, ale patrzcie się. Normalnie zielonkawa. Bardzo zielona ta woda jest. Tereny są przepiękne, naprawdę. Latem tutaj musi być obłędnie. Przejdźmy się jeszcze tędy, pokażę Wam tutaj chyba znajduje się jakaś Restauracyjka. Jakieś miejsce, tak samo można sobie tutaj posiedzieć. Wejdźmy. Nie no, jest klasa. Kurczę, no patrzcie się na to. Sprawdźmy teren. Można nawet, zobaczcie, można nawet komara przywalić, także nie jest tak źle. Klimaty świetne. Świetne miejsce, świetne otoczenie. Siema gościu. Gdzie twoje zęby? Ktoś chyba mu zęby zrobił, to są chyba z papierosów, no, ale klimacik tu jest dobry. Jest sofa, są flagi norweskie, to znaczy, że Norwegowie tutaj urzędują. Jest ten stary chleb. Patrzcie na te klimaty, jak się robi przy samochodzie, na parkingu kanapki z serem. <laughs> Patrzcie, cyk.
To biorę ser.
Tak opowiadaliśmy o tym gotowaniu, no to chcieliście gotowanie, no to mamy gotowanie, nie? Bo było pozwiedzane, widzieliście piękne tereny, piękne widoki. A teraz w podróży jesteśmy trochę głodni, musieliśmy wyskoczyć po prostu z samochodu i szybko kanapkę przy kołach, przy butach <laughs> robimy.
I lecimy dalej.
I lecimy dalej, żeby wam pokazywać piękne widoki. Moi drodzy, przyjechaliśmy, znaleźliśmy sobie kolejne miejsce po drodze do nocowania, żeby sobie pogotować. W tamtym roku byłem właśnie tutaj, nocowałem, była bardziej wzburzona ta rzeka i wtedy praktycznie w ogóle nie spałem. Trochę była lipa, ale jest dzisiaj ciszej, spokojniej. Także analizujemy, żeby tutaj się rozbić. No i wiadomo, że będziemy tutaj sobie spędzali czas, bo dalej nie chce nam się jechać. Pompuję, zamykam, a was zapraszam na gotowanie, bo tu Kacper już szykuje. Gruba jazda. Ta lampeczka mi się kojarzy ze świetlikiem. Zdaję sobie z tego sprawę, że komary, wszelkie robactwo już mnie tutaj dopada, bo widzi światło. Ja pieprzę, słyszę jakiegoś robaka. Dzisiaj bardzo fajny dzień, widzieliście fajne widoki. Mam nadzieję, że będziecie razem z nami to przeżywali. Jutro kolejny dzień, kolejne możliwości. Pokażemy Wam jeszcze fajniejsze widoki. Jedziemy 400 km w stronę Oddy. Jedziemy na kilka wodospadów. Jedziemy do bardzo fajnego parku Folgefonna.
Dobra, moi drodzy, patrzcie się, tutaj mamy takie, podprostuję, myślałem, że go podprostuję. Wzdłuż całej tej drogi mamy powbijane takie pale. Po co są te właśnie pale? To już Wam tłumaczę. Te pale są po to, że tyle śniegu tutaj jest zimą. Były czasy, kiedy trasa była w ogóle tak zaśnieżona, po to, żeby później odśnieżyć tą drogę specjalnymi spychaczami, koparkami i tak dalej. Nabijane są tutaj pale, żeby wiadomo było, gdzie jest droga i za pomocą tych pali, które wystają poza tą warstwę śniegu, przejeżdża spycharka, koparka, odśnieżarka i odśnieża drogę, która jest całkowicie zaśnieżona. Te pale są po to zrobione. Zobaczcie, jaki mamy obłędny klimat, piękne chmury, piękne słońce, piękny śnieg, piękne góry. No, trasa numer 55 zabija całkowicie, nie? Od razu Wam pokażę, jak to się nazywa, Sognefjellet. Jakbyście chcieli właśnie taką trasą sobie przejechać, zobaczyć takie majestatyczne obrazy, to wpisujecie sobie Sognefjellet. Trasa jest wyjątkowa, od Lom do Oddy, trasa numer 55, tak wygląda właśnie. Powiem Wam, co tu się w ogóle odpierdziela. No na pewno kamera tego nie odda, ale zobaczcie, jaki wodospad. Tutaj jest taki taras widokowy. Tak jak pokazywałem Wam przed chwilą ten znak Sognefjellet. No wodospad po drugiej stronie ulicy napiernicza, ale to jak jest to wysoko. No i no robi to wrażenie niesamowite. Cała droga tak wygląda. Słuchajcie, zjechaliśmy sobie na dół i powiem Wam szczerze, kurde, naprawdę musiałem sobie czapkę założyć, bo jest ekstremalnie. Cały czas nagrywałem Wam te widoki. No i co trochę mnie przewiało, ucho mnie strasznie boli. My fajnie wyglądamy, ty. Ja w czapce w okularach, Kasper w czapce w okularach.
Baby, baby.
<laughs> Ale kawę mamy. Dobra, moi drodzy, w drodze do Oddy pierwszy postój, żeby Wam pokazać specjalne miejsce. Takie miejsce, gdzie sprzedają różne przetwory własnej roboty. Podejdźmy, zobaczmy, co tutaj mają. Jak widać, mają tutaj różnego rodzaju przetwory, mają soki jabłkowe, mają jakieś napoje, chyba to są kompoty, tak mi się wydaje, to są coś takiego jak u nas w Polsce kompoty morelowe, czereśniowe. No mają oczywiście jeszcze w dodatku miody, mają, no, multum tego tutaj jest, zobaczcie, miody, znowu soki. Ale co jest najfajniejsze, na tych stanowiskach ogólnie nie ma tego sprzedawcy, który powinien tutaj się znajdować. U nas w Polsce by to nie wiadomo nie przeszło. Podchodzicie, bierzecie sobie co chcecie. Tutaj nie ma, nikt tutaj nie sprzedaje. To wszystko sobie tutaj na tych stanowiskach leży, stoi. Tutaj nie ma sprzedawcy, a dlatego, że mamy tutaj specjalną taką aplikację, Vipps w Norwegii to się nazywa. Bierzecie sobie towar, wipsujecie na numer telefonu, gdzie jest synchronizowany z numer konta, przechodzą pieniądze na numer konta. Nie ma tutaj właścicielki, nikt tego nie pilnuje. To jest bardzo fajne, że tutaj zaufanie tutaj w Norwegii jest na porządku dziennym. Także tu tak się sprzedaje, moim zdaniem mistrzowsko. Lecimy dalej.
Dobra, moi drodzy, znajdujemy się na trasie numer 55 w stronę Oddy. Ostatni dzień praktycznie. Trasa numer 55 w stronę Oddy zaskakuje pod każdym względem. Widzicie, jakie są tereny. Zatrzymujemy się praktycznie wszędzie, no bo Norwegia zaskakuje, nie da się nie zatrzymać. Próbujemy sobie gdzieś zrobić jakieś śniadanie właśnie z takimi widokami. Lecimy do Oddy, a na końcu wisienka na torcie. Lecimy. Się tu dzieje, jaki tu spokój, Kacper, widoki piękne. Patrzcie, moi drodzy, jakie będziemy mieli dzisiaj śniadanko, z jakim widokiem. Z ziomkiem, z Kacprem taką miejscówkę żeśmy sobie znaleźli. Idziesz po deskę, a co jest najfajniejsze, tu nie ma żadnego kempingu, nie ma niczego. Wymyśliliśmy, że przejdziemy sobie tędy, zrobimy sobie jedzonko, żebyście mieli taki fajny widok. Wszystko dla Was. Będziemy mieli kiełbaski. Przypieczemy sobie, moi drodzy, białą kiełbaskę na patelni, do tego zrobimy jajko sadzone z takim widokiem. Myślę, że to będzie bezbłędnie smakowało. Dobra, zobaczymy, czy palnik nam się nagrzał. Tylko tutaj strasznie wieje. Podszedł do nas pan Wacheterdu.
We can make.
Arne.
Arne, heter Martin.
Ja.
Martin, hyggelig.
Martin og Arne. Ja.
Arnego tutaj spotkaliśmy, takiego pana starszego, który tutaj niedaleko mieszka. Przyszedł do nas i powiem wam, że zje z nami kiełbasę, poczęstujemy go. Słuchajcie, no i teraz taka sytuacja występuje, że po prostu Norwega poczęstujemy musztardka kanapeczką, bo powiem wam, że przyszedł nas odwiedzić, pozwolił nam tutaj sobie zrobić jedzenie, że dla niego kanapeczka. Arne zdjęcia nam robi. Dea for die.
Yes, very good, very good.
Tusen tak, tusen tak. Arne sobie pierdziela kanapeczkę.
<laughs> Ja, det må gå.
Okej, super, patrzcie, gościu do nas podszedł, dobra, i kurde, zrobiliśmy mu kanapeczkę, super, z takim widokiem, pięknie. Dobra, posiłki mamy gotowe. Zobaczcie, jak to wyszło, jajeczka. Kacper już będzie zaraz wcinał. Głodni jesteśmy. Z godzinę nam zeszło, żeby tutaj sobie wszystkie nagrywki porobić, ale powiem wam, że warto było. No i co? Tak wyszło. Misz masz, jajeczka, jakaś kiełbaska, chleb z paszczetem. Takie widoki. Kacper tu nagrywki robi.
Sama przyjemność w takich okolicznościach sobie.
Bezbłędnie. Wow. Ja się kręcę. Tam na dole mamy fiord, w którym będziemy płynęli, ale patrzcie na to. Przed samym promem jakieś 2-3 km znajduje się właśnie taki wodospad. Jest przepotężny, magiczny. No i oczywiście on spływa do fiordu, którym będziemy płynąć. Zobaczcie z drugiej strony.
A z tej strony właśnie wypływa ten wodospad, który w tym momencie widzieliście. Wpływa tutaj do fiordu. Sognefjord się nazywa. No i przeprawa promowa na drugą stronę, aby dostać się do Oddy. No i musimy się przedostać na drugą stronę. Zobaczcie, jakie mamy widoczki. Słuchajcie, mamy tutaj numer 1, numer 2. I pamiętajcie o tym, że jeżeli będziecie chcieli sobie dojechać właśnie do Oddy i będziecie mieli przeprawę promową, to na stanowisku numer 2 ustawiacie się. To jest trasa numer 13, Vangsnes nazywa się dokładnie tak. No i z tego właśnie numeru z dwójki stajecie, czekacie sobie na prom. Dobra, wejdźmy na górę. Mam nadzieję, że będzie. Ogólnie powiem Wam, że cieszę się, że mamy ten prom, bo naprawdę widoki będą bardzo fajne. Oczywiście kto nie chce siedzieć na zewnątrz, mamy też bufecik, możemy sobie kupić coś do picia, do jedzenia. No, schodzę trochę na dół, bo naprawdę powiem Wam, że jest chłodno. No i idę sobie nagle, nie, a tu ziomka spotykam.
Jest auta? O, siema.
Siemano gościu. Polak?
Cześć, jak?
Cześć, no elegancko. A ty cześć, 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 Marcin.
Nagrywasz na YouTube'a? Masz kluczyki, jak coś to iść.
Tak? Spotykasz gościa i daje mi kluczyki od samochodu. Dobra faza, nie? Moi drodzy, dojechaliśmy sobie do punktu kulminacyjnego, jakim jest wodospad Låtafossen. Chcę Wam przybliżyć, jak on wygląda. Zobaczycie go z każdej perspektywy. Pod tymi sukiennicami wypływa i stwarza taką rwącą rzekę. Wygląda to obłędnie, naprawdę ja jestem podekscytowany. Podejdziemy zaraz wyżej, pokażę Wam, jak on wygląda od drugiej strony, tam gdzie praktycznie ten wodospad się zaczyna. W stronie macie tutaj budkę, można sobie kupić kawę, coś do jedzenia. Låtafoss, dokładnie ten wodospad tak się nazywa. Blisko Oddy. Tu jest ta wisienka na torcie. Wodospad Låtafossen, 165 metrów wysokości. To praktycznie z całej gór tam leci. Tutaj na dół. Zobaczcie, pokażę Wam z drugiej strony bliźniacza ściana i całość spływa tutaj pod tą drogę. Mamy takie jakby sukiennice zrobione. Zobaczcie, samochody sobie drogą przejeżdżają i z drugiej strony wypływa. No, robi to niepowtarzalne wrażenie. Powiem Wam szczerze, jeden z najlepszych wodospadów, jaki widziałem tutaj w okolicach, w Norwegii. Przepiękny klimat, przepiękna atmosfera. Ja zejdę sobie, żeby Wam jeszcze kawałek tego pokazać. Jest siła.
Naprawdę jestem mimo to zaopatrzony, mam kurtkę, odpowiednie buty i tak dalej, ale zobaczcie, co tutaj się dzieje. Ekran zaraz cały będzie mokry, ale wow! No to jest żywioł, patrzcie się na to! To jest żywioł, ja się kręcę, jaki klimat! <laughs> Moi drodzy, dojechaliśmy sobie do ostatniego punktu, który chciałem Wam pokazać, czyli do Folgefonna National Park. Pamiętajcie o tym, że musicie sobie tutaj zapłacić za parking. Parking jest płatny, 100 koron, zaraz przy toaletach macie automat. No to co, ruszałem przez taki mostek. Zobaczcie, po lewej stronie już wiadomo, jest przepiękny klimat, bo mamy rwącą, rwącą rzekę, piękna zieleń, z przodu na pewno znajduje się ten słynny lodowiec. Tereny bajeczne, tak jak Wy to widzicie. Dobra, podejdę jeszcze Wam pokażę, jak to się dokładnie nazywa. Wpisujcie sobie w nawigację właśnie Botthusvatnet, no bo powiem Wam, że jak wpiszecie Folgefonna Park Narodowy i będziecie się sugerowali zdjęciami, to pokieruje Was gdzie indziej. Botthusvatnet, jak sobie wpiszecie, to centralnie pokieruje Was pod ten parking. No i pod tym parkingiem sobie po prostu przyjedziecie, zapłacicie. No i taką trasą zaczynamy podróż do przepięknego ostatniego miejsca, które chcę Wam właśnie pokazać. Chcę jeszcze w ogóle z drugiej strony Wam pokazać, jak wygląda tutaj przepięknie las. Może tych kolorów tutaj tego nie oddaję, ale wszystko jest przepięknie to wygląda. Patrzcie w ogóle na ten las, jak to wszystko wygląda. No to jest na takiej skale. Dochodzimy do jakiegoś przejścia. No i powiem spokojnie, z psami tutaj możecie wchodzić. Bramki są porobione. Ja już Wam powiem, dlaczego są takie bramki porobione. Z tego względu, żeby zwierzyna nie wchodziła tutaj, owce i tak dalej. Pozwolę sobie wejść tutaj, żeby Wam te widoki nagrać. Jest pięknie. Patrząc w ogóle na te skały, możecie mieć wrażenie, że to wszystko się obsuwa i tutaj zlatuje. Oczywiście drogi mamy bardzo zadbane tutaj w Norwegii, można sobie w każde miejsce dojechać. Warto sobie te drogi sprawdzać, czy są otwarte, czy nie są otwarte. Dwie drogi, które mieliśmy tutaj sobie dzisiaj zwiedzić, no niestety są zamknięte. Mamy trochę wyzwanie, powiem Wam, bo zostało nam do pokonania jakieś 7 godzin drogi do Oslo. Jest godzina 14, pewnie będziemy siedzieć tu do 16, jutro do pracy, ale myślę, że jeszcze musimy samochód oddać z wypożyczalni, ale myślę, że warte Mam nadzieję, że fajne te odcinki z nami są, fajne przygody, fajne widoki macie. Także to jest ostatni punkt, który sobie obraliśmy z Kacprem. Zobaczcie, jak tu jest pięknie kolorowo, zielono, woda. Jeżeli ktoś jeszcze tego kanału nie śledzi, to polecam subskrybować, komentować, bo więcej będzie takich odcinków, więcej będzie tutaj na tym kanale się działo. Będziemy nagrywali jeszcze z Oslo na tym kanale wszystko. Zapraszam serdecznie, bo tutaj się będzie działo. Tutaj nie ma opierdzielania. A teraz zobaczcie na te widoki. Zobaczymy, jaki będzie efekt. Warto sobie tutaj przyjść. Mówię, że jest tutaj przepięknie. Moi drodzy, dotarliśmy do przepięknego miejsca, jakim jest właśnie to jeziorko tutaj w Narodowym Parku Norweskim Folgefonna, gdzie chciałem właśnie Wam to pokazać. No, myślę, że warte miejsce, żeby sobie tutaj, będąc w okolicach Oddy, żeby sobie tutaj przyjść, żeby sobie to nagrać, zrobić sobie fajne zdjęcia. Dobra, przejdę się jeszcze tędy. Jak widzicie, można sobie spokojnie tutaj wszędzie chodzić naokoło całego tego jeziora. Jezioro jest zapewne bardzo zimne, ale powiem Wam szczerze, wszędzie są ławeczki porobione właśnie z kamienia. Można sobie tutaj wziąć i sobie pogrillować, coś zjeść, wychillować się. Piękny kolor wody, piękne otoczenie, także wszystko w temacie. Bardzo mało dzisiaj jest ludzi. W okresie letnim powiem Wam szczerze, że jest tutaj naprawdę bardzo dużo ludzi i czasami jest ciężko, żeby sobie jakiekolwiek miejsce tutaj może nie zająć, ale żeby dostać się na ten taras i sobie zrobić właśnie fajne zdjęcia, no to jest ciężko. Robi się tutaj kolejka, także no, trzeba wziąć to pod uwagę. Ludzi jest naprawdę zdecydowanie więcej, siedzą wszędzie.